Cześć, witajcie. Ja jestem Seba i dzisiaj czytanie komentarzy. Żartuję. Czytanie komentarzy dzisiaj nie będę. Chyba jutro będzie. Tak, te filmy będę stawiać dzisiaj. Minecraft w skrzynce. Jeżeli nagrywasz, to każ ludzi, co zrobili. Teleportacja. Chosa skin. Możemy wybrać sobie skina. Aha, to Minecraft w skrzynce! Jakie fajne! Że możemy na przykład... Możemy zrobić taki wielki świat. A gdzie jest ten świat? Jump plus. A gdzie jest ten świat, co jest w tej skrzynce? Jump plus. Może trzeba to podrzucić pod siebie. Nie rozumiem. Nie umiem. Jo. <laughs> Ale ten, nie rozumiem. Ale motyw jest fajny, że... Ale ten, ciekawi mnie, gdzie jest ten świat. Co tutaj jest nether? Ale nie wiem, o co chodzi z tymi barrier blokami. Myślałem, że dadzą mi. A ja bym chciał pozmieniać to. Czy mogę dodać na przykład diamenty? Sobie blok. Mogę dodać diamenty. Mogę sobie postawiać diaksy. Ale świat był piękniejszy, cały w diamentach.
Ja, ile komend bloków. Pewnie ten gościu długo musiał pracować nad tą ławką. Zobaczmy, czy są jakieś, nie wiem, paczki zasobów. Tu nie patrzcie. A, jest modyfikacja. Minecraft w skrzynce. Moje zestawy. Nie patrzcie na to. No, wcale tego nie będzie na kanale. Wcale nie będzie żadnych słoni. Tym skrzynkowym, diamentowo nub nubowskim odcinkiem. To by było na tyle, pa pa.